Mężczyźni mają zdecydowanie trudniej na portalach randkowych niż kobiety, ale chciałbym określić, jakie są tego przyczyny. Nie zawsze trzeba siebie potępiać, by nabyć kompleksów. Pierwszym powodem jest to, że na portalach jest mniej kobiet od mężczyzn. Nierównowaga nie sprzyja temu, by jedna i druga grupa miała te same wyniki. Drugim powodem jest to, że kobiety z trudem oceniają mężczyzn po samym wyglądzie i w internecie, to znaczy na dystans, gdyż potrzeba im emocji. Wielu mężczyzn zyskuje dopiero po poznaniu na żywo, nawet jak gorzej wyglądają. Trzeci powód jest taki, że na portalach randkowych przesiaduje dużo kobiet z cechami ciemnej triady, czyli na przykład cechami narcystycznymi. To nie są dobre partnerki, bo są roszczeniowe, bezwzględne, egocentryczne, manipulujące i mają zbyt wysokie mniemanie o sobie, co często uniemożliwia budowanie z nimi więzi. Czwartym powodem jest to, że wiele kobiet wcale nie szuka partnera, a jedynie komplementów lub reklamuje swoje konto na innym portalu. Piątym powodem jest to, że wiele kont kobiet na portalach to konta fikcyjne i są to również konta mężczyzn sprawdzających, jak łatwo żyje się jako kobieta. Ostatnim powodem jest to, że mając tak ogromną konkurencję ze strony mężczyzn, naprawdę trzeba mieć dobry profil, dobre zdjęcia i faktycznie wyróżniający się wygląd, który jakoś przyciągnie, a nie będzie to profil zwykły. Dla kobiet jako odbiorców na przykład 100 wiadomości dziennie od prawie nieróżniących się niczym profili mężczyzn jest to zniechęcające, niżeli motywujące do spotkań. Sumując wszystkie te powody, wychodzi statystycznie, że kobiety głównie wybierają najczęściej do 20% najbardziej atrakcyjnych fizycznie mężczyzn na tych portalach i tylko wobec tych odczuwają motywację, by się z nimi spotkać i im odpisywać. Tyle, że to nie oznacza, że 80% mężczyzn jest do niczego. Po prostu znaleźli się oni w jednym z najtrudniejszych miejsc do poznawania kobiet, a do tego szczególnie kobiety, które tkwią na portalach długo, mogą być zaburzone. Normalna dziewczyna widzi, że ma masę polubień, wybiera kogoś wartościowego z tej listy, idzie na spotkanie bez marudzenia i zwykle szybko jej pobyt na takim portalu się kończy.